Praca 5 dni w tygodniu w oddalonej o ponad 80 km w Warszawie. Maciej Szutowicz od 10 lat jeździ z Łowicza do stolicy.
Miałem plan, żeby tutaj zamieszkać, jednakże ceny mnie trochę odstraszyły, więc stwierdziłem, że jednak wybiorę dojazd.
W Łowiczu, jak mówi, pracy dla niego nie ma. Bardziej opłaca się dojeżdżać. Mimo że tak jak dzisiaj, aby być o 6 rano w pracy, już o 3:39 rusza pociągiem do Warszawy.
Spotykamy się na stacji PKP. Jest ciemno, nie dlatego, że jest wieczór, ale dlatego, że jest bardzo rano. Powiedz, przyjechałeś do pracy do Warszawy, o której musiałeś wstać i jak wyglądała twoja podróż tutaj?
Wstaję tak mniej więcej o godzinie drugiej, druga z minutami. Pociąg mam 3:30. No i właśnie, i tak jak teraz przed chwilą dojechałem, mamy chyba godzinę piątą. Od 6 zaczynam pracę w hotelu. No i tak to wygląda mniej więcej codziennie.
Powiedz, czy po takim czasie już można się przyzwyczaić do tego porannego wstawania?
Jak najbardziej, bo mimo tego, że koledzy z pracy mi w to nie wierzą, to jednak da się przyzwyczaić.
Choć dziennie na same tylko dojazdy traci kilka godzin, to i tak, jak mówi, lepiej na tym wychodzi. W Łowiczu ma swoje mieszkanie, a w Warszawie sam wynajem kosztowałby go znaczną część wypłaty.
Ten hotel, w którym pracuję, generalnie najlepiej się w nim zarabia spośród hoteli warszawskich. Jednak mimo wszystko to i tak jest niewystarczające, żeby na przykład samemu mieszkać w kawalerce. Tak jak nawet ostatnio przeglądałem oferty, no to 20-metrowa kawalerka za 3000 zł, no to raczej słabo, więc dlatego dojeżdżam.
A ze stacji Warszawa Ochota do celu zostaje już tylko 10 minut.
To jest moja codzienna droga do pracy, ale na szczęście hotel jest niedaleko, na rondzie Daszyńskiego, tak więc 10 minut spokojnym krokiem.
To jak się spotkaliśmy, było jeszcze ciemno. Minęło faktycznie jakieś 20-25 minut i już można powiedzieć, że no trochę jaśniej się zrobiło.
Tak, jest trochę jaśniej. No na szczęście latem tak to wygląda, gorzej jest zdecydowanie zimą. Wtedy wracam do domu, jest ciemno, wstaję rano, też jest ciemno. Tak więc słońca nie widzę, chyba że przez okno w pracy.
Takich osób, które jeżdżą do pracy do Warszawy na dworcach, spotykamy wiele. Hubert codziennie dojeżdża ze Skierniewic.
Trzeba sobie odliczyć niestety z 2 godziny z rana i z 2 godziny po południu, ponieważ rano muszę wstać koło godziny 6, żeby zdążyć na pociąg 7:30, który dzisiaj mi uciekł. Natomiast pracę kończę o 17 i pociąg mam po 17:30, w domu jestem przed 19, także jest to spory koszt czasowy, wracam zmęczony, natomiast uważam, że warto.
Powody takich decyzji są różne. Najczęściej chodzi o pieniądze.
Zarobki.
Tylko i wyłącznie. Więc dopóki nie mam rodziny, to uznałam, że będę tak pracować. No, życie tutaj jest tańsze, jesteś w stanie odłożyć więcej pieniędzy jako młody człowiek. Jeżeli ktoś zbiera na mieszkanie, na wkład własny, no to na pewno będzie to lepsza inwestycja, jeżeli chodzi o takie mieszkanie. Może niekoniecznie aż tak daleko, bo da się mieszkać bliżej Warszawy niż tutaj i pracować dalej w Warszawie. No aczkolwiek mam tutaj swoje życie prywatne, także nie chciałam go zostawiać.
Eksperci zwracają uwagę, że wiele zmieniła też pandemia.
Po pandemii bardzo dużo się zmieniło w takich zachowaniach komunikacyjnych, w mobilności, w sposobie szukania sobie miejsca pracy i miejsca do zamieszkania. Wcześniej wszyscy byli przyzwyczajeni do tego, że jedziemy do dużego miasta, tam szukamy pracy, tam szukamy mieszkania, tam się koncentruje całe życie. Ale teraz okazało się, że trochę inaczej można pracować, że można pracować zdalnie, można jeździć do pracy niecodziennie, że rynek mieszkaniowy, ten ogromny natłok, który wiąże się z dużymi aglomeracjami, wiele osób zniechęca. Zaczynamy szukać pewnego balansu między pracą a życiem prywatnym, szukamy miejsca dla siebie gdzieś spokojniejszego.
W Warszawie tu są dużo większe możliwości, jeśli chodzi o zatrudnienie, no i oczywiście sądy finansowe jak najbardziej również.
A mieszkanie w Warszawie, myślała Pani o tym, czy to za droga opcja?
Nie, mieszkanie w takim dużym mieście nie jest dla mnie. Zupełnie oczekuję spokoju i wolę poza takim dużym miastem.
Czyli mimo, że ten dojazd zajmuje, to odprowadzimy Panią do pociągu, ale niech Pani powie, mimo, że jest ten dojazd, to rozumiem, bardziej się opłaca.
Połączenia są całkiem niezłe w tym momencie, więc to jest niecała godzinka i jestem w pracy, także nie stanowi to dużego problemu.
Codziennie do pracy do Warszawy przyjeżdża około 400 tysięcy osób z różnych kierunków. Częściej są to osoby młode do 44 roku życia i częściej są to kobiety niż mężczyźni.
Do stolicy dojeżdżają przede wszystkim mieszkańcy ościennych gmin. Tu mam na myśli Ząbki, Pruszków, Marki. Ale jak wspomnieliśmy wcześniej, też znaczącą grupę stanowią osoby dojeżdżające spoza województwa, z tych dużych miast, które mają stosunkowo dobre połączenia kolejowe lub drogowe ze stolicą. Miastem z największą liczbą pracowników dojeżdżających jest Łódź. To nie jest niespodzianka, połączenie kolejowe jest dość wygodne, szybko można dojechać z Łodzi do stolicy i z powrotem, ale też znaczącą grupę dojeżdżających stanowią mieszkańcy Krakowa, Poznania czy nawet Wrocławia.
To dane z 2021 roku i są to dane najświeższe, dlatego że Główny Urząd Statystyczny takie badania prowadzi raz na 10 lat.
Da się zauważyć, że tych osób przybywa więcej. W poprzednim spisie z 2011 roku ta liczba dojeżdżających do pracy była dwukrotnie mniejsza niż w roku 2021.
Na jednego wyjeżdżającego warszawiaka przypada aż 7 pracowników przyjeżdżających do stolicy do pracy.
Warszawa ciągle jest takim magnesem ściągającym ludzi przede wszystkim do pracy, ale też właśnie do instytucji kultury czy do różnych sposobów spędzania czasu wolnego.
Natomiast coraz więcej osób, które poszukują na przykład mieszkania do kupna dla siebie, zaczyna się coraz bardziej zastanawiać, czy nie byłoby taniej i nie byłoby może nawet wygodniej mieszkać poza Warszawą, biorąc pod uwagę czy to koszty najmu, czy koszty zakupu mieszkania w samej Warszawie.
Sporo osób, mając do wyboru małe mieszkanie w Warszawie, a duży dom albo średniej wielkości dom poza Warszawą, to i tak, mimo że jest ten dojazd, to i tak jest to bardziej atrakcyjne.
Tak, rzeczywiście sama Warszawa ściąga coraz więcej osób, ale właśnie ściąga z całej Polski, ale również z samego Mazowsza. Także tereny, szczególnie wiejskie tereny dookoła Warszawy są coraz bardziej wyludniające się, zostają czasami starsze osoby, a czasami pojedynczy mieszkańcy nawet wiosek. Natomiast tam są cały czas domy, tam są działki, na których można się budować. W związku z tym osoby, które mają jakiekolwiek związki rodzinne, czasami dziedziczą jakąś nieruchomość, bądź mogą dostać właśnie bez kosztów działkę w celu budowy, często decydują się na to, żeby dzięki temu, że mamy bardzo dobre drogi dookoła, jednak budować się poza Warszawą, a w Warszawie ciągle pracować. To nam umożliwiają też coraz bardziej elastyczne formy zatrudnienia, formy pracy. Nie dla wszystkich oczywiście, natomiast jest coraz więcej osób, które mogą częściowo przynajmniej pracować z domu bądź prowadzić swój biznes z domu. Natomiast do Warszawy przyjeżdżać kilka dni w tygodniu tylko, żeby spotkać się ze swoimi klientami, być w pracy właśnie te kilka dni.
Koszt zakupu kawalerki w dużym mieście to często dom z ogrodem gdzieś pod tym miastem. I tutaj bardzo dużo zmieniła infrastruktura. Inwestujemy duże europejskie pieniądze w drogi, zaczynamy też inwestować w kolej, pociągi jeżdżą coraz szybciej, jeżdżą coraz częściej i coś, co kiedyś zajmowało nam 2-3 godziny, być może dzisiaj zajmuje godzinę.
Tendencja jest zdecydowanie wzrostowa. W samej Warszawie mieszka ponad 1 860 000 osób. To 1/3 całego Mazowsza. Coraz bardziej popularne stają się obrzeżne dzielnice Warszawy.
Najwięcej mieszkańców przybyło na Białołęce, ponad 3000 w 2024 roku. Drugie miejsce zajął Wawer, tu przybyło 1400 mieszkańców. Ale to są też dwie największe pod względem powierzchni dzielnice Warszawy. Tam po prostu jest ciągle ogromny potencjał do rozwoju. Śródmieście rzeczywiście traci mieszkańców, choć w mniejszym stopniu niż przybywa ich na Białołęce. Natomiast to nie jest kwestia uciekania, tylko kwestia tego, że po prostu tu mieszkają osoby najstarsze, jeśli chodzi o wiek. I że generalnie nie tylko w Polsce, ale i w Europie mamy kryzys demograficzny, nie ma tej zastępowalności pokoleń. Po prostu więcej osób odchodzi niż rodzi się. No, cena na pewno odgrywa tu także rolę.
Czy chciałby pan się w przyszłości przeprowadzić do Warszawy?
Mieszkałem w Warszawie na Targówku i dojeżdżałem na Ochotę i teraz jest dużo szybciej, naprawdę. Jest 60 km pociągiem, tam miałem 15 i teraz jadę naprawdę szybciej niż wcześniej, także raczej nie.
Młodsze pokolenia trochę bardziej cenią sobie ten balans między życiem prywatnym a pracą i również też oczekują tego, żeby to życie było spokojniejsze, tego komfortu, zieleni, otoczenia, które jest czyste, tego środowiska, za którym tęsknimy w dużych miastach. Myślę, że część osób jest zmęczona tymi dojazdami i gdyby mogli tutaj przeprowadzić się na stałe, to by się chętnie przeprowadzili, ale przypuszczam, że gdyby ten rynek mieszkaniowy był dla nas łaskawszy, to zostawiliby chętnie sobie te drugie domy czy inne mieszkania w mniejszych miejscowościach i na pewno jeździliby tam na weekend, a może na całe wakacje.